Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu. W ogóle mam bekę z siebie, bo cały czas jak się z wami witam, jak zaczynam vloga, to macham ręką. W każdym razie słuchajcie, dzisiaj kolejny dzień, dzisiaj kolejny vlog z basenu, ponieważ jedziemy tym razem do moich rodziców na basen. Słuchajcie, dzisiaj pogoda przeszła samą siebie, jest tak cholernie gorąco, jest taka parówa, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. W każdym razie ja nie narzekam, bo ja uwielbiam, jak jest gorąco. Pomimo tego, że nie mogę wytrzymać na słońcu już, wiecie, tak długo, bo naprawdę smaży strasznie, to ja i tak uwielbiam, jak jest tak gorąco, wiecie, jak się pocę, jak słońce parzy mi po prostu, parzy mnie. Także to, wiecie, troszeczkę jest dziwne, tu potykam się o Maxa autko, ale po prostu lubię jak jest tak bardzo, bardzo ciepło, więc bardzo cieszę się, że jedziemy właśnie do Turcji i co ja tak się potykam w ogóle? I tam też będzie właśnie bardzo, bardzo gorąco. Wróciłam właśnie znowu z zakupów, także ja od 3 dni latam po prostu po tych galeriach, kupuję. W tamtym vlogu powiedziałam Wam, że mam już wszystko oprócz tabletek przeciwbólowych i hit jest taki, że okazało się, że nie mam torby na basen i nie mam klapek. Klapków? Klapek? Nie wiem, jak to się odmienia, ale w każdym razie klapek, butów na basen, o może tak, dobra. W każdym razie kupiłam klapki, kupiłam torbę, nie kupiłam tabletek przeciwbólowych, <laughs> także spoko, nie? Ale to się kupi, spokojnie to się kupi, moi drodzy. Wyhaczyłam w H&M, zobaczcie. Jaka piękna. Piękna. Zobaczcie, ma taki fajny materiał i słyszycie? Myślę, że może być taka, jak se spalę ramię tam, to nie będzie ona tutaj jakoś miło na moim ramieniu spalonym, ale wygląda pięknie. Jest biała, ładna. Zastanawiałam się, czy kupić białą, bo no wiadomo, każdy ma tak z białym, że nie kupię biały, bo się brudzi. Nie kupię dresów białych, bo się brudzą. Także stwierdziłam, nie, już tak nie myślę, podoba mi się, więc kupuję, a akurat nie miałam dwa, położę sobie tutaj kamerę. A akurat nie miałam dwa kupony w H&M, więc wyszła mnie ta torba z 40 zł albo 50, już nie pamiętam. Kupiłam Maksiulce kaloszki, no nie do Turcji, no wiadomo, bo tam <laughs> raczej nam się kalosze nie przydadzą, zdecydowanie nie. Ale już ma te, które mamy w domku, są już troszeczkę na niego za małe, więc kupiłam mu kaloszki, sobie kupiłam takie klapki, pewnie je kojarzycie, teraz dużo w ogóle osób je ma. Ja kupiłam w Croppie chyba za 60 ziko. One są wygodne. Ja w ogóle zamówiłam sobie wcześniej też takie klapki z Born to Be za 40 zł, ale były za małe, więc oddałam mojej mamie. Więc mam klapki na basen, mam tutaj Maksiulki kaloszki i w ogóle tego vloga zaczynamy takim haulem zakupowym. Już czuję, jak mi się gotuje bób w kuchni, bo nastawiłam sobie bób, więc zaraz sobie wszamię. Kupiłam tutaj, jest taki koncentrat właśnie do napoi.
Słuchajcie, to jest mega fajne, to kosztuje, teraz była promka też w Media Expert, to za 23 zł kupiłam, a tak to kosztuje ponad 3 dychy. I daje się niecały koreczek do 0,7 litra butelki Soda Stream, nie wiem, czy kojarzycie, to są takie właśnie, dobra, zresztą wam pokażę, jak będę w kuchni, nie będę gadać, bo to jest... O, mam Halinki stanik, proszę bardzo, cyckonosz, strój kąpielowy, a to nie będę wam pokazywać. I zobaczcie to, nie no hit, słuchajcie, patrzcie. Jaki zajebisty kolor. Ja nie pamiętam już, kiedy miałam taki strój kąpielowy w takim kolorze. Chyba jak byłam taką, wiecie, dziecinką malutką, dziewczyneczką. Kupiłam go za 23 zł, więc szkoda byłoby nie wziąć. Nie było do niego majteczek, więc stwierdziłam po prostu, wiecie, że będę miała sobie samą górę. On tutaj tak fajnie... Co? Nie tak. Albo tak? Nie wiem, w każdym razie on jest tutaj skrzyżowany tak śmiesznie. No i taki jest różowiutki, więc fajnie. No i w sumie to tyle z moich zakupów dzisiejszych. Chyba tak. No, chyba tak. W każdym razie lecę zobaczyć mój bób. Bo tak jak, za bardzo się gotuje. Oj, słuchajcie, ale pachnie bobem. Niesamowicie. Ja mam serio jobla na punkcie właśnie bobu i teraz kukurydzy. Kukurydza i bób ja bym mogła jeść naprawdę codziennie, ale to zresztą wam mówiłam we wcześniejszych vlogach, więc nie będę się powtarzać. No i co do Sody Stream, zobaczcie, to jest takie coś i tutaj gazujemy wodę właśnie w takich buteleczkach i ja do tej buteleczki dolewam po prostu niecały koreczek tego i mam Coca-Colę. Pepsi, sorry. Pepsi. Także spoczko. I w ogóle to ja we wcześniejszym vlogu miałam wam powiedzieć, dlaczego tak długo tutaj nie nagrywałam i też tak dużo nie odzywałam się na Instagramie i nie pokazywałam się na Instagramie. A jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to gdzieś tu albo tu, chyba tu <laughs> będzie mój Instagram, więc wpadajcie, to jest podłoga Doncia Podłoga. Tam po prostu, wiecie, jesteście po prostu ze mną na bieżąco. I co? No to dlaczego? Dlaczego tak długo się nie odzywałam? Słuchajcie, miałam jakiś taki dziwny stan psychiczny, nie wiem, jakoś tak... Zamknę okno. Zawsze, słuchajcie, jak nagrywam vloga i głośno mówię, to mam wrażenie, że mnie ktoś tutaj po prostu podsłuchuje, więc zamknę okno, zaraz go otworzę. Dlaczego mnie tak długo nie było, dlaczego się tak długo nie odzywałam? Ostatnio miałam taki jakiś śmieszny stan, taki po prostu jakoś tak, wiecie, psychicznie, nie wiem, czy byłam zmęczona, czy jak, po prostu też za dużo sobie na głowę nawaliłam przez ostatni czas. Musiałam sobie zrobić taki reset i naprawdę uważam, że taki reset Po prostu pomaga. Takie, wiecie, odcięcie się chwilowe, przeanalizowanie, przemyślenie, co i jak, co i do czego. Nie wiem, czy mówiłam na vlogu, ale otwieram nową działalność. Jeszcze będę otwierać nową działalność. Jeszcze Wam tutaj nic nie zdradzam, bo nie chcę zapeszać. Będzie to coś, czego u nas w Jeleniej Górze nie ma, chyba że są może jakieś dwie babeczki, które to robią, z tego co widziałam i słyszałam. Ale uważam, że nie jest to dobrze robione. Dobra, bo ja zaraz to się wygadam. W każdym razie nie podobają mi się te prace, o, po prostu będę szczera. Wiem, że można to zrobić lepiej. I ja właśnie taką działalność z tym będę sobie tutaj otwierać, więc fajnie. A co tam? Mam mało na głowie, co nie? Co tam? Ja to w ogóle jestem kobieta, będę Wonder Woman. Wonder Woman? Tak to się mówi? Kobieta businesswoman. Businesswoman. Kobietą będę biznesu, co nie? Nie to, że nie wyrabiam z jednym, a założę sobie kolejną działalność. A co? Czemu ja sobie nalewam to do tego? Także tak, miałam chwilę z takiej przerwy, przeanalizowałam wszystko sobie, przemyślałam sobie wszystko, wracam tutaj, ale moi drodzy, nie będę brała i robiła czegoś na siłę. Ostatnie vlogi, wcześniejsze jeszcze, były takie, że ja miałam straszną dużą presję, że ja muszę opublikować tutaj film, że on musi być wtorek, on musi być czwartek, on musi być sobota, że musi coś się znaleźć na tej storce, bo jak się nie znajdzie, to zasięgi spadają i w ogóle. Koniec. Koniec po prostu z tym, koniec z takim dodawaniem na chama. Teraz, jeżeli mam vibe, nagram vloga, będzie ten vlog. Jeżeli nie mam vibe'u, jeżeli czuję się źle, po prostu nie będę nagrywać i tyle. Trochę go przygotowałam, ale i tak jest dobry. Zobaczcie, znowu przyszła do mnie ta babeczka, która ostatnio... Co ty robiłaś ostatnio? Ziemniaki kopałaś, o!
Wczoraj kopałam.
<laughs> Wczoraj? A dzisiaj?
Zastanowię się.
<laughs> Także jem, słuchajcie, bobik. Lecisz z nami? Lecisz na basenik, co nie?
Nie.
Czemu?
Jadę do domu.
Co będziesz w domu robić?
Muszę jechać do Action i do Media Expert.
Po co?
Po spieniacz do mleka.
Także zjadam bób i szykuję nas, znaczy pakuję nas, pakuję Maksia i jedziemy na basen do moich rodziców, tak jak mówiłam wcześniej. Halina też jedzie z nami.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
To będziesz siedzieć w domu nie... i co będziesz robić? Taka piękna...
Pić mrożoną kawę!
O Jezus, ona nie pojedzie ze mną na basen, bo ona musi jechać do Action pospieniać do mleka i napić się kawy z pienionym mlekiem. Ty jesteś nienormalna, wiesz o tym, to się leczy, stara.
Co się leczy? Kawę mrożoną?
Ej, w ogóle nie mówiłam wam, że ostatnio kupiłam GoPro, to jest GoPro 5 Black, chyba tak, z tego co Wiem. Jest to GoPro podobno wodoodporne. Także dzisiaj to przetestujemy, dzisiaj to sprawdzimy. Jestem ciekawa, bo specjalnie kupiłam GoPro właśnie do Turcji, żeby móc po prostu tam też właśnie, wiecie, nagrać jakieś tam zjeżdżanie pod wodą i w ogóle. No bo jednak wiadomo, taki aparat brać na basen to też troszeczkę ryzykowne, to po pierwsze, a po drugie, no nie jest aparat wodoodporny, GoPro już jest, więc akurat mam dzisiaj okazję przetestować, czy na pewno jest wodoodporne, bo wiecie, może pisać, a tak naprawdę może być inaczej. <laughs> Także biorę, jadę po Maksiulkę i lecimy na basen. Jest Sahara niemiłosierna. Niemiłosierna w ogóle, jaki ja mam epitet. Niemiłosierna. Ty, ale dawno tak ciepło nie było, nie?
W zeszłym roku.
Tak, no w zeszłym roku. Ja nawet nie wiem, czy w zeszłym roku było tak ciepło. Ej, ale słuchajcie, jest mega, mega gorąco.
O patrz, Ma tam to weźmiemy.
Ja jestem naprawdę z siebie dumna, że zamówiłam ten bucket. Nawet jakby on mi nie pasował, by mi się nie podobał, to by i tak było nakładała go. Bo serio jest mega gorąco i w ogóle nałożyłam sobie te moje nowe klapki. I gdzie te nowe klapki? Tu. I czuję, że mnie obcierają. Czuję po prostu, że nie jest dobrze.
Naleciało jakiś robak.
O, namiot. Elegancko, także pompujemy z powrotem krokodyla. <laughs> Nakładamy rękawki, lecimy do basenu, bo jest, o Jezus, co?
Nie, ja to małego.
A ty masz ten mały swój basen gdzieś tutaj, nie?
Nie, tam z tyłu leży.
Z tyłu, bo ja, słuchajcie, wzięłam basen od pani Marty do moich rodziców.
O, tu jest! Mama, tu jest!
Nie, to jest ponton. Nie ponton, tylko materac.
Tak, ja przyniosłem.
A on tam się, wiecie co, w ogóle na tym basenie nie bawił, tym małym, więc stwierdziłam, a wezmę go do moich rodziców, może tutaj będzie się bawił.
Weźmiemy najpierw tego wariata.
Także zobaczymy.
Weźmiemy Pokemona, chodź tutaj Pokemona wrzucimy.
Ale jest ogień, żarówa. O tak.
Pokemon niech pływa.
To nie jest taki flaming typowo, to, ale on wygląda, jakby miał był taki jakiś troszeczkę nie tego, zobaczcie w ogóle.
Flaming. Flamingo.
Serio, ten flaming wygląda jak, no nie wiem, dziwnie. Robimy test GoPro. Idziesz ze mną, czy nie idziesz?
Idzie.
Idziesz?
A tylko tato nie tam pompuje tylko.
Maksymilian. Ciocia ma pompkę, to zaraz napompujemy.
Tato napompuje.
Co?
Napompujemy kogo kija.
Kokodia? O masz, będziemy... Uuu, taka jest w basenie?
No.
Uuu, ile ma stopni w ogóle ta woda?
Nie, chyba 19 albo 20.
Co ty gadasz?
No.
Serio?
Coś tam, że więcej?
No, biała ostatnio 23, 24. Dobra, powiem wam, że woda nie jest jakoś zbytnio ciepła, ale teraz jestem ciekawa, czy te GoPro jest na pewno wodoodporne, no bo tak jak mówiłam wam w domu, to co piszę, to piszę, ale Wiecie, jak nie stestujemy, nie zobaczymy, to się nie przekonamy. W każdym razie, jeżeli ona się zepsuje i nie będzie jednak wodoodporna, to mam jeszcze drugą szansę, żeby pożyczyć od Kuby kolegi GoPro. Więc dlatego dobrze, bo sobie je teraz przetestuję i będę wiedzieć, czy na pewno jest wodoodporna, ale przekichane jest testować jakieś rzeczy, które są wodoodporne, niby są wodoodporne. Bo wiecie, no w każdej chwili może się spieprzyć, także robimy test. Szybki test. A, trochę się cykam. I ciekawe, czy nie słychać pod wodą. I teraz pytanie jest, wchodzisz?
Hejo.
A gdzie masz tego kółko?
I need.
Nie, ty musisz mieć albo kółko, albo motylki.
Motyle czy kółko?
Idź po kółko. Albo po rękawki. Szybko.
O, kogo nie może?
Nie, ale muszą być rękawki.
A ja nie padę.
Nie, ale muszą być rękawki. W każdym razie jestem ciekawa, czy nie harczy, bo na przykład wiecie co, Kuba kiedyś jak miał tę GoPro piątkę Blacka, to miał na takiej zasadzie, że wrzucał do wody, wyciągał i było straszne takie harczenie.
To chodzę. To chodzę już.
Pamiętam z tamtych vlogów z Turcji, więc jestem ciekawa, czy tu będzie takie harczenie. To nie, dopiero dowiemy się przy montażu. Dziadzio, pompuj!
Tato, pompuj.
Powiedz pompuj, pompuj!
Pompuj, pompuj. O, jawe.
<laughs> Będziesz Max idealnym vlogerem, ja ci mówię.
Hej, jawe. Pa, pa.
<laughs> Ja już ci widzę, ja wywróżę ci twoją przyszłość. Dziadzia troszeczkę tutaj dziwnie napompował Maksiowi motylki, więc trzeba poprawić je. Teraz masz te napisy z przodu, a furę masz z tyłu.
To nie masz tej twojej jednoosobowej księgowej wtedy?
No co ten dziadzio tak zrobił dziwnie?
No ale to jeżeli chcesz, to ja ci mogę wystawić po tamto. Ja dane ci mogę zawsze zmienić.
A powiedz, dziadzio, oszalałeś?
Tato, zajałeś.
Aha, no to powiem ci, co najbliższe dla mnie, żeby to było maksymalnie tak kurwa no
Źle mi napompowałeś
Za mnie napompowałeś.
do poniedziałku, no. Do poniedziałku, nie?
motylki.
Butynki.
Moje fury.
Moje fugi.
Nie, no.
O!
Jest okej?
Słuchaj, jak nie będziesz chciał przelewu, to wiesz, ja ci mówię, że ja zawsze
Idź iść do wody.
Co mówisz?
mogę, ja mam tyle fajnie, że ja zawsze
Idź iść do wody
Nie chcę?
mogę cokolwiek na gotówkową
całe.
Dobrze, kochanie, dobrze.
albo na cokolwiek. Ja zawsze na przykład mogę to zmieniać, nie? Także nie ma, u mnie nie ma
Przestraszyłeś się, co?
No.
najmniejszego problemu, nie? To nawet jak mi puści tam z prywatnego ewentualnie konta, no to ja ci mogę zawsze po prostu zmienić tylko dane w fakturze, po prostu zostało zapłacone gotówką, nie?
Nic się nie stało. Mama by cię uratowała. Widzisz, jaka reakcja szybka mamy była? Mama myślała, że jak weźmiemy tak szybko... I co masz taki pępek czerwony tam? No, także moi drodzy, kolejny vlog
No, to nie ma problemu żadnego.
Mamo, ja cię wyważ
z basenu.
A ten co, Bartek?
tam.
Gdzie? No to masz, proszę, płyń, proszę.
Tam bywam. Ale
A to tam
Pa,
tam biegnie.
gdzieś na etapie?
pa.
Papa.
Ja wchodzę na flaminga.
Co, jak nie da rady, mówię, no najpewniej by to tam, wiesz, do poniedziałku tak bym to zmieniał, tam ewentualnie nawet tam ostatnią 8 w sobotę wracamy, to mówię ci, no 8 na przykład mogę być, a u ciebie na przykład, a najpóźniej na przykład 9, tak?
Straszne. Ty, nie przechylaj się. Chodź tu do mnie. Idę do ciebie. Ej, mam pomysł. Patrz. Patrz, złap się. Ja cię przyciągnę do siebie. A, widziałeś?
No bo ja myślę, że taki lot to ile, no nie wiem, 3-4 dni, jeżeli tylko będzie tylko wyłącznie zadaszenie, nie?
Puść. Okej. Mama będzie się tym odpychać wszędzie. Oh no!
No, dlatego właśnie to mówię, no,
Łap się, łap się, łap się!
Ale dobra, no spoko, nie ma problemu.
Powoli.
Ja czasem ten. Tylko wiesz co, mam prośbę do ciebie, weź mi puść adres SMS-em Biedronki.
O, widzisz, płyniesz. Super. Ja muszę tego flaminga wziąć do Turcji, tylko mama nie pozwala. Stwierdzę, że jest za duży. Co nie?
Tak. Nie ma żadnego flaminga tam.
A czemu? Dlaczego nie?
Bo nie bierzemy żadnego flaminga.
Ja go po cichaczu spuszczę
Ja ci spuszczę zaraz. Ale lańsko.
i pakuję walizę Kasię, Basię i Elizę. Zaraz wyrżnie orła. <laughs> Nie, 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 spadaj. Lecisz, babo, do wody.
Nie lecę. Nie. Ale nie tu, ale nie tu!
Bania, bomba.
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie, ej!
Bomba. Albo czekaj.
Teraz to w ogóle już nie mam gdzie.
To czekaj, w sumie masz rację, to było nieprzemyślane.
Miniu, chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź, bo tam dziadzio będzie skakał.
Uwaga.
No ja pierniczę! O Boże!
Mamo, mogę to iść?
Nie mam siły.
Mogę to iść?
Możesz to, kochanie, wypić. Możesz, pij. No zdrowie niech ci będzie. Co to?
Koja.
No. A dzieci chyba nie mogą pić coli, co?
Dużą troszkę.
Mogą tylko troszkę wypić?
Tak.
Mhm. Także słyszycie, moje dziecko. Mogą tylko troszkę. Tak? To teraz idź odłóż ładnie.
Mama, a jedzie tam.
Nie, nie naleję ci już, na pewno nie. Nie, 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 nie.
A ja no.
Dzisiaj jestem padnięta po prostu masakrycznie. Aż tak czuję, że o, ręce mi opadają. Za chwileczkę jeszcze przyjeżdża... Chcesz mantę?
No tak.
Za chwileczkę jeszcze przyjeżdża Tala, której będę robić jeszcze stopy.
Ała!
Co?
Uderzyłaś.
Ja ciebie uderzyłam? O Jezu, przepraszam.
Tutaj. Pijak.
Mua.
Pijak był.
Jaki pijak?
No, uderzenie za pijak to był.
Pijak uderzenie?
Taki, tak pijak.
Zbijak.
No.
A, słyszałam pijak w ogóle, co jest grane. Także czeka mnie jeszcze pazurki Tali u stóp. Zrobimy pazurki jeszcze pewnie w międzyczasie. Napijemy się jakiegoś drineczka, bo potem mam ochotę na jakiegoś aperola w ogóle. Nie wiem czemu, ale chodzi za mną ostatnio aperol. Więc zrobimy sobie zaraz pyszny drineczek. Pyszne drineczki, znaczy... O Jezu, słuchajcie, nawet nie mam siły aparatu trzymać. Tak mi jest normalnie, strasznie. Dzisiaj słońce naprawdę było masakryczne, znaczy dla mnie było mega, tak? Ale wiadomo, że człowiek jest zmęczony bardziej, jak jest właśnie tak ciepło. Także ogarniam chatę standardowo, bo zawsze jest... Ja nie wiem, jak ten syf się robi. Nie mam bladego pojęcia. Nie wiem, nie wiem, nie mam, nie wiem, nie wiem, nie wiem. W każdym razie ogarnę. Idziemy się myć i czekam na Talę.